Hej kochani! Jeśli stresuje Was poprawne mówienie i ta odmiana czasowników w hiszpańskim, to dzisiaj mam dla Was coś, co Wam znacznie pomoże w komunikacji. Sama pamiętam, jak przyjechałam do Hiszpanii i zobaczyłam te wszystkie odmiany czasowników, w jednym momencie miałam ochotę spakować walizkę i wracać do Polski. Ale nie trzeba tego robić, jest na to sposób. Dzisiaj Wam o nim opowiem. W hiszpańskim, tak jak w innych językach, są takie czasowniki, które używamy z innymi czasownikami w bezokoliczniku. I właśnie te czasowniki pomogą nam budować zdania gramatycznie poprawne, nawet z tymi czasownikami, których odmian jeszcze nie znamy. Już Wam mówię, o co chodzi. Wyobraźmy sobie czasownik pracować, trabajar. No, nie wiemy, jak się odmienia, nie jesteśmy pewni. Chcemy się spytać kolegi, czy wczoraj pracował cały dzień, ale nie pamiętamy, jak jest pracowałeś. No i oczywiście, jeżeli wiemy, że pracowałeś, to jest trabajaste. To możemy spytać, ayer trabajaste todo el día? Ale może nie jesteśmy pewni, czy to jest trabajaste, czy to jest coś tam innego. No to możemy użyć jednego z tych właśnie czasowników, o których zaraz Wam więcej powiem, i powiedzieć ayer tuviste que trabajar todo el día. Widzicie, już nie musimy znać odmiany trabajar, tylko musimy znać odmianę tener que. Tener que to musieć. No i w zasadzie pytamy się praktycznie o to samo. Ja wiem, że mogą być takie no, leciutkie zmiany w znaczeniu, ale myślę, że komunikacja dalej będzie płynna. No i teraz sobie wyobrażamy, że ten czasownik tener que już mamy w jednym paluszku, umiemy go odmieniać, więc już możemy sobie oszczędzić odmiany różnych innych czasowników. Możemy spytać, ayer tuviste que ayudar a tu jefe? Ayer tuviste que limpiar tu casa? Ayer tuviste que llevar el niño al cole? W tym momencie nie obchodzi mnie odmiana ani ayudar, ani limpiar, ani llevar. Na przykład mamy zdanie hago ejercicio todos los días. Hago jest od czasownika hacer. No i jest to nieregularny. No i teraz nie jesteśmy pewni, czy to jest hago, czy nie hago. No to używamy czasownika soler. Soler, czyli mieć coś w zwyczaju, mieć zwyczaj coś robić. I zamiast hago mówię suelo hacer ejercicio todos los días. Suelo trabajar por las mañanas, suelo aprender cinco palabras al día, suelo comer sano i tak dalej, i tak dalej. Podam Wam dzisiaj siedem takich czasowników, od których myślę, że warto zacząć naukę tej odmiany. Oczywiście nie wszystko będziecie mogli wyrazić tymi czasownikami, ale myślę, że bardzo dużo będą one bardzo przydatne.
No bo zamiast myśleć e, co chwilę, jak to się odmienia, jak to było, a to jakieś preterito perfecto, to jakieś coś tam, e, czy to jest regularny, czy nieregularny, no to jeżeli dobrze się nauczymy tych siedmiu czasowników, w większości przypadków będziemy mogli po prostu ich użyć, zamiast odmieniać wszystkie inne czasowniki. To pierwszy już znamy, tener que. Tener que, czyli musieć, to jest taki konstrukt czasownika tener z que. Oczywiście que się nie będzie zmieniać, trzeba po prostu się nauczyć odmiany czasownika tener, który swoją drogą jest bardzo przydatny, nawet bez tego que, więc i tak warto się go nauczyć, mimo tego, że jest nieregularny. Nie mogę nagrywać, bo pieski szczekają, a do tego strasznie ciepło jest, więc wykorzystam moment. Zobaczmy więc jeszcze jeden przykład. ¿Quién cocinará este fin de semana? ¿Quién cocinará este fin de semana? Kto będzie gotował w ten weekend? Możemy powiedzieć ¿Quién tiene que cocinar este fin de semana? Albo możemy powiedzieć ¿Quién tendrá que cocinar? ¿Quién tendrá que cocinar este fin de semana? Kto będzie musiał gotować w ten weekend? Drugi czasownik też już widzieliśmy, ale zobaczmy go troszkę w przybliżeniu. To jest czasownik soler. Soler, czyli tak jak mówiłam, mieć coś w zwyczaju. Bardzo ciekawy czasownik. Nie wiem, dlaczego podręczniki do hiszpańskiego uczą go tak późno, kiedy on jest naprawdę bardzo, bardzo przydatny. Czyli kiedy mówimy o naszych rutynach, e, jakichś normalnych rzeczach, które robimy na co dzień, no to możemy oczywiście używać tego czasownika. Na przykład mamy takie zdanie. Nosotros vemos la tele por la tarde. Nosotros vemos la tele por la tarde. My mamy czasownik ver, czyli e, oglądać telewizję, vemos, ale nie wiemy, czy to jest vemos, vamos, czy co, jak to, jak to było, nie wiemy. Więc możemy powiedzieć nosotros solemos ver la tele por la tarde. Nosotros solemos ver la tele por la tarde. I mówimy dokładnie to samo. Tengo que ahorrar más dinero. Yo suelo guardar cien euros al mes. Y yo, pero luego suelo gastarlos al mes siguiente. Następny czasownik to poder. Poder, czyli móc lub potrafić. Na przykład takie zdanie. ¿Por qué no fuiste a la fiesta? ¿Por qué no fuiste a la fiesta?
Wiemy, że fuiste to odmiana czasownika ir, ale z tym to jest w ogóle problem, bo wiadomo, że ir, ser, estar to się tak wszystkim miesza, że po co w ogóle wchodzić w to bagno? To lepiej od razu powiedzieć ¿Por qué no pudiste ir a la fiesta? ¿Por qué no pudiste ir a la fiesta? Czasownik querer. Czasownik querer, czyli chcieć. Na przykład chcemy się coś kogoś spytać, czy możemy na przykład spróbować to, co on tam ma do jedzenia. No i Hiszpan by spytał, ¿me dejas probar? Me dejas probar, czyli dosłownie pozwolisz mi spróbować to. No ale verbo dejar jeszcze nie mamy e, za bardzo pod kontrolą, więc możemy powiedzieć quiero probar, por favor. Quiero probar, por favor. Oczywiście z quiero. Najlepiej użyć to por favor, żeby nie było to takie wymagające quiero. Następny czasownik to deber. Deber, czyli mieć powinność. Zdanie mamy takie. Leeré todo el fin de semana para terminar el libro. Leeré todo el fin de semana para terminar el libro. Czyli będę czytać cały weekend, żeby tę książkę skończyć. Może trzeba ją oddać w poniedziałek do biblioteki. Ale nie pamiętamy, jak się odmienia czasownik leer, więc mówimy debo leer todo el fin de semana para terminar el libro. Debo leer todo el fin de semana para terminar el libro. Czyli powinnam czytać cały weekend, żeby tę książkę skończyć. Następny czasownik to necesitar. Necesitar, czyli potrzebować. Ten jednak muszę powiedzieć, że Hiszpanie nie używają tak często jak reszty, ale myślę, że też warto go znać. Chociaż w sumie można używać chyba querer też często zamiast necesitar. Ale nie zawsze. Na przykład wyobraźmy sobie, że potrzebujemy pomocy i wołamy. Albo raczej chcemy zawołać, ale nie pamiętamy, jak jest imperativo od czasownika ayudar, czy to jest ayúdame, ayúdenme, no bo wiadomo, zależy, czy to mówimy do jednego, czy do a jejku. Nie, to jest za skomplikowane. Ale możemy powiedzieć necesito ayuda.
Necesito ayuda. ¿Cuál? ¿Legal? ¿Financiera? ¿Emocional? ¿O con un mueble de IKEA? Porque si es con un mueble de IKEA, puedo ayudar a buscar un especialista. Kolejny bardzo fajny czasownik to intentar. Intentar, czyli próbować coś zrobić albo starać się coś zrobić. Na przykład estaba aprendiendo árabe, pero es muy difícil. Estaba aprendiendo árabe, pero es muy difícil. Możemy powiedzieć intentaba aprender árabe, pero es muy difícil. Podsumowując, mamy tener que, soler, poder, querer, deber, necesitar, intentar. Jak widzicie, ta hiszpańska gramatyka wcale nie musi być taka trudna, bo trzeba być sprytnym, a nie wkuwać na blachę wszystko. Trzeba to tak zrobić, żeby to była przyjemność, a nie jakiś wyścig. Jeżeli jednak chodzicie do szkoły i uczycie się wszystkich czasowników i ich odmian, to oczywiście super, ale pamiętajcie i tak o tych, o tych siedmiu czasownikach, ponieważ na egzaminach, przede wszystkim pisemnych, bardzo Wam się przydadzą. Często jest tak, że na przykład coś tam piszemy yy, i właśnie no nie pamiętamy, chcemy coś powiedzieć, ale nie pamiętamy odmiany jakiegoś tam czasownika, tracimy na to czas, a tutaj można by było szybko, zamiast ryzykować, no to lepiej użyć jednego z tych czasowników, następny czasownik w bezokoliczniku i koniec. Przynajmniej wiemy, że nie mamy błędu. Dobra, a ja Wam teraz powiem trzy zdania, które chciałabym, żebyście spróbowali przetłumaczyć w jakikolwiek sposób, nie dosłownie, tylko właśnie używając któregoś z tych czasowników, które widzieliśmy wcześniej. Pierwsze zdanie to nie stój tutaj. Nie stój tutaj. Jestem pewna, że teraz sobie myślicie, czasownik stać, jak to jest, jak to jest i Wam nie przychodzi do głowy, no. Ale można użyć czasownika być gdzieś, znajdować się. No i teraz nie stój tutaj, to po hiszpańsku było subjuntivo, Boże, z tym subjuntivo. No, ale moż, można tam coś innego, dobra. Dosłowne tłumaczenie plus propozycja zdania z jednym z czasowników, które widzieliśmy, napiszę w opisie tego filmu, ale najpierw sami spróbujcie to zrobić. Kolejne zdanie to umówiłam się z koleżanką na jutro. Umówiłam się z koleżanką na jutro. No i teraz czasownik umówić się. Co to jest za czasownik po hiszpańsku?
No, można sobie jakoś poradzić na przykład czasownikiem ver, albo visitar, albo nie wiem, czymś pochodnym. Chodzi o to, żebyście tak przetłumaczyli to zdanie, żeby po prostu zachować jego znaczenie, a nie żeby tłumaczyć słowo w słowo. Ostatnie zdanie i ćwiczenie dla Was to ona zawsze na wszystko narzeka. Ona zawsze na wszystko narzeka. Czasownik narzekać to quejarse. Quejarse. Una queja to skarga. No i teraz co z tym zrobić? Pewnie nie znacie tego czasownika, więc pewnie nie wiecie, jak się go odmienia. No to może tu coś by wykombinować z tamtymi czasownikami, proszę bardzo. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy przydały się te czasowniki, albo które uważacie, że bardziej się przydadzą. Może macie jeszcze jakieś inne magiczne czasowniki, które można by do tej listy dopisać. A tymczasem tengo que despedirme. Tengo que despedirme. Muszę się już pożegnać. Hasta la próxima. Tía, tengo que hacer dieta y deporte. ¿Has intentado correr? Sí, ayer tuve que correr detrás del autobús. Buf, no quiero correr. Mm, podrías hacer sentadillas. Ya suelo hacer sentadillas cuando tengo que levantar algo del suelo. Pues deberías ir al gimnasio. ¡Ah! ¡Vamos! ¿Dónde? ¿Al gimnasio? Casi. Quiero probar una nueva pizzería que está al lado del gimnasio. Venga, vamos. Ah.